A tak, ciotka Luda. Jak żeśmy po wojnie, no losy rzeczy to zupełnie nie ma tutaj nic wspólnego, ale znaleźliśmy się w Wilkołazie. Znaleźliśmy się w Wilkołazie. I od razu nawiązaliśmy kontakt. Moi rodzice, czy ciotka Luda z nami, czy my z ciotką Ludą, ja tego nie pamiętam. W każdym razie ciocia Luda, która faktyczne nazwisko miała Ludwika von Kleist, była bliską krewną Kleistów tych niemieckich. Kupiła sobie przed wojną, chyba od Teleżyńskich, tutaj 10 hektarów tej ziemi. To było wszystko ziemia ciocia Ludy. Teleżyńscy w tym swoim folwarku gospodarowali. Tutaj obok zaraz był folwark Dąbrowskich z fermą Srebrnych Lisów. Niezmiernie inteligentna, oczytana, świetnie mówiła paroma językami po polsku. Była panną, nie ożeniła się, rewolweru nigdy nie miała, nie chciała mieć. Nie chciała mieć, a po co, mówi mnie, co do niczego, tego. Ale cały czas poświęciła konspiracji organizacyjnej, kontaktów i tak dalej. Była wyjątkową patriotką. Dla niej Kościół I Polska to były wszystkim. Zresztą jak ludzie ze wschodu, ludzie, którzy od wieków musieli bronić nie tylko granic Polski, ale i polskości, była patriotką, mimo że nosiła niemieckie nazwisko, ale matka jej pochodziła, była z domu Kuncewicz, czyli święty Józefat był jej jakimś tam antenatem. I ona wielki kult do świętego Józefata zawsze przejawiała. I u niej zawsze w domu, przez cały czas okupacji, nad jej tapczanem wisiała polska duża flaga prawie na całą ścianę. Nigdy nie zdejmowała. Po agresji Niemiec na Sowiety, kiedy generał von Kleist dowodził tu którąś armią niemiecką, a wiedział, że tutaj już naturalnie jakoś tam wiedział, że krewna tutaj mieszka, przysłał dwóch oficerów łącznikowych do ciotki. Oni naturalnie zameldowali się jak tak, z całą elegancją, że tutaj pan generał, prawda, prosi i tak dalej, pozdrowienia i tak dalej. Ciotka na wstępie zapytała się po polsku, a w jakim języku panowie chcecie rozmawiać? Bo oni po niemiecku to nie mówili. No to była pewna konsternacja, to więc ciotka do nich po francusku. Czy może panowie po francusku chcecie rozmawiać? <laughs> Bo ja po niemiecku to nie rozmawiam. No i jeden z nich znał francuski i rozmawiali sobie po francusku. Ciotka grzecznie poprosiła, żeby przekazali panu generałowi pozdrowienia. Tego ona żyje, jest Polką jak zwykle, żyje, no i myślę, że może po wojnie kiedyś się spotkamy w gronie rodzinnym, ale w mundurach niemieckich rozmawiać raczej nie będziemy. Poczęstowała ich jakąś herbatą czy i chlebem razowym, naturalnie z masłem tylko, no i wyjechali.